Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Robinskateboard, a to zagrajmy w Gothic dwa z Życia Złodzieja. Witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy chyba rabować, będziemy kraść kluczyk do Straży Miejskiej. Jest ogólnie bardzo ciemno, dlatego skoczyłbym sobie spać. Skoczyłbym sobie spać, bo wiadomo, przydałoby się cokolwiek widzieć, a oczywiście rano będzie e, można co nieco więcej zrobić. Więc idziemy sobie spać i moi drodzy, pod ostatnim odcinkiem, no dużo porad oczywiście, co mnie bardzo cieszy. E, I poradziliście mi, abym douczył się trzydziestu do dwuręczniaka, bo wtedy Bezi nam się będzie, e, jaki Bezi, nasz cwaniaczek, będzie się oczywiście lepiej posługiwał bronią e, dwuręczną. E, I czekajcie, e, bo w sumie Jasper to mnie uczy tylko machania bronią jednoręczną. Chodźmy na arenę, nauczymy się tego dwuręczniaka do trzydziestu. To będzie szansa, no niecała jedna trzecia nakryta tak naprawdę, więc nie powinno być aż tak źle. Zobaczymy. I resztę przeznaczyć w siłę, aby jak najszybciej móc założyć lepszą broń. Cześć Adrian w ogóle, ty chyba powinieneś móc, móc mnie nauczyć. Broń dwuręczna, dwuręczna. Tak, oczywiście umiem mówić tak super. No i jak widzicie, nie ma progów punktowych, dzięki czemu jestem już wojownikiem. Nasz koks teraz powinien trzymać właśnie lepiej tą łopatę, co mnie cieszy. Oczywiście oni teraz y, mnie nie lubią raczej wszyscy, z racji tego, że jestem strażnikiem. A muszą lubić strażników, bo inaczej dostaną wpierdol. Jojo! Siema strażniku. Ach, teraz jestem taki jak ty prawie, tylko że mam piracką czapkę na głowie. Fajnie, że się nikt nie czepia o to, że mam piracką czapkę na głowie. Skąd ją mam i tak dalej. Nikt nie czepia, więc jest git. Jasper, cześć. Postanowiłem cię odwiedzić, ponieważ musisz mnie nauczyć siły.
Bring mir...
Im więcej, tym lepiej. Więc teraz lecimy z siłą na ostro.
Du verlangst mehr von mir, als ich dir beibringen kann.
piętnaście... <gasps> Maksimum tego nauczyciela wynosi pięćdziesiąt? K?
Gut, Bohr.
No nie. To idziemy do Kowala. Kowal będzie mógł na pewno nauczyć nas więcej. Bo jeszcze mam do rozdania dziesięć punktów. A, to by się przydało. Chyba że okaże się, że jednak są progi punktowe, tylko że są zwiększone. To by było gorzej, ale spoko. No jak widzicie, mam kuszę. Korzystam z kuszy, bo mam siłkę po prostu. Przydałoby się nauczyć strzelania z kuszy, żeby trochę walić tą kuszą lepiej. Celniej w ogóle Ortolow tutaj. Cały czas brakuje tego ziomka jednego sprzedawcy. Mi się wydaje, że to jest ten, który był tym najgorszym sprzedawcą, tym złym, tym takim niefajnym. Hanke, cześć! Cześć Hanke, pomóż mi stać się silniejszym.
Aber natürlich. Es ist mir immer eine Freude, der St-
Wielka radość, że Straży Miejskiej. Niestety muszę mu płacić za to, ale to nic. Trudno. Okej, świetnie. No i dziesięć siły do kieszonki.
Sehr gut.
Czyli ile już mamy? sześćdziesiąt? Będzie chyba? Będzie pięćdziesiąt dziewięć, <laughs> naprawdę? Brakuje mi jeden siły. Nie, jedenaście tak naprawdę, ale ten jeden siły, o co chodzi? Dlaczego? Ja potrzebuję tej siły i to mocno potrzebuję. Czy ja mam coś na siłę? Mam drag, znaczy smoczy korzeń. Ale on czterysta wart jest. Ale dobra, zjemy jeden, nic się nie stanie. Oj, tam czterysta sztuk złota, kogo by to interesowało, że tyle hajsu właśnie zmarnowałem.
War das aber.
Ale to, to mam sześćdziesiąt punktów siły.
Ich habe gestern beim Kartenspielen so viele wie noch nie.
I jest spoko. A czekajcie, zobaczymy, czy jednak te progi istnieją, czy nie. No cały czas mam jakąś taką traumę, że jednak te progi rzeczywiście są i że za chwilę mi wyskoczy takie dziesięć punktów nauki.
Aber
Nie, pięć za pięć, no i świetnie. Dobra, więc brakuje nam jeszcze jednego poziomu, aby założyć lepszą broń, więc może zaczekajmy z tym. E, ponieważ jak widzicie brakuje mi no pięć tysięcy około, niecałe pięć tysięcy.
Hast du heute schon Carina zu Schmeckt heute
No sporo, ale, e, ale walka na arenie będzie ciężka na pewno, więc może zaczekajmy jeszcze chwilę. Przydałoby się ukraść ten klucz, ale zanim to zrobimy, chciałbym udać się za miasto. Ponieważ zostałem pewne takie ciekawe info, znaczy ciekawe info, że właśnie ten kupiec, którego szukam, to on będzie gdzieś za miastem. Podobno gdzieś może być po prawej stronie miasta, więc lepiej się tam udać i po prostu gościa poszukać. Teraz dopakowaliśmy, więc powinno być całkiem nieźle i możemy machać trochę lepiej mieczem, znaczy łopatą, mieczem. I to jest ten taki trochę lepszy kombos, tylko że to do przodu. Fajne jest to, że on chyba pod koniec, jak się dobrze machnie, to może... O, i w tym momencie jeszcze zadać jeden. Teraz mamy jeszcze to machanie szybsze, to jest niesamowite. To machanie lewo-prawo szybkie jest genialne. Na pewno się mi tutaj przyda, bo mamy co nieco robić. Isidor tutaj sobie dalej siedzi. Na szczęście nie został zamknięty do kicia, dzięki czemu możemy dalej od niego kupować magiczne przedmioty. Ja wiem, że szybko mówię, ale o to chodzi. O, siemanko. A wy co tutaj pełzacze robicie? Wredne łobuzy? Okej, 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 bo one się tu odpalają dosyć mocno. Okej, chodź tu. Jednego to sobie spokojnie dam radę, tylko oczywiście lepiej zrobić save'a, żeby przypadkiem się nie okazało, że jednak myliłem się co do tego. Dobra, już ruszył na mnie, więc tutaj śmiało. No i po, polny pełzaczu, widzę cię na sraczu, je, ale kryty wchodzą piękne. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, to było cudowne rozdanie punktów w machanie. Genialna sprawa, zobaczcie co się dzieje z tymi pełzaczami, giną w tempie ekspresowym. Oczywiście to są pełzacze, więc wiadomo, bez szans. O Chryste! What the fuck is this shit? Jakim cudem? Skąd się wziął ten czarny tutaj? Ej, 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 to jest mój przyzwany czy co? Ej, halo, hamuj, hamuj się. No, brzytwiak to jest. Co to robi brzytwiak? I teraz popsułem z racji tego, że po prostu nie spodziewałem się ataku brzytwiaka. Okej. Skąd on się tu wziął? Tego nie wie nikt. Opowie- opowiedziałbym wam sucharka. Ale mam teraz tutaj na głowie nieco więcej yy, i w ogóle. Dobra. Jeden. Jeden. Dobra, ten się wkurza. Jest pięknie. Chodź tutaj. Musimy wyciągnąć obydwa, bo jak widzicie, brzytwiak na mnie zaszarł. O, brzytwiak się odpalił znowu. Tylko że ten brzytwiak teraz wytnie mi pół lasu. Co nie będzie zbyt... No i teraz oczywiście pełzacz postanowił nie dostawać krytów specjalnie mocno. O, pełzaczu, dawaj, muszę cię właśnie do jakiejś skały chyba. Dobra, do przodu kombosem cię zleję i tyle. Widzieliście ten ostatni strzał? Właśnie o tym mówiłem. Ten ostatni jest tak zrobiony, że... No patrzcie, co ten zębacz robi. Ja pierdykam, całego expa miksuje właśnie. Za cholerny odpaleniec. To jeszcze wilczki są. Genialnie. No i co tu się dzieje? Czy ktoś mi może wytłumaczyć? Okej, brzytwiak się na mnie rzucił.
Oczywiście brzytwiak już dostał swoje. Oczywiście no mnie trochę boli, ale to nie jest aż tyle, żeby było źle. Tylko oczywiście jak mi kryt wejdzie. Pięknie. Brzytwiak zabity, niestety no sporo mi zadał obrażeń, więc jednak bym chciał się wyleczyć. Ja mam w ogóle bardzo dużo przecież roślin, a i tak raczej alchemii się uczyć nie będę. Dobra, roślina lecznicza mam czterdzieści w ogóle, świetnie. Więc może jednak trochę się wychapcę, chociaż wiecie co? Kurde, mam też żarcia sporo. Mam gulasz chociażby. Zjedzmy trochę tego żarcia, bo i tak nic z nim nie zrobimy. A tak to sobie oszczędzę trochę mikstur. Jak widzicie, też mam sporo, mm, sporo mięska. Przydałoby się trochę upolować jeszcze tego zwyczajnego mięsa dla tego pieska Theodikusa, czy jak mu tam było. Znaczy, że y, właściciel to Theordicus, te, na T, ten cwaniak, co z piesałem biega, czy, czy ze swoim wilkiem. I wtedy można tam, wiecie. O cholera jasna! Co was tu tyle się narobiło? Czekajcie, Boże, bo to są czarne wilki. Ole mnie wcięły. Ło, ło, ło. Hyc do wody. Znaczy, no, prawie się udało tak jak chciałem. Niestety nie wyszło. Okej. Fajnie, że czarnych wilków tyle. O, kwarcyt. Dzień dobry. Coś jeszcze? Nie sądziłem, że tutaj znowu będą czarne wilki. Kurde, tych czar- te czarne wilki to jest rak największy. Czekajcie. O, mikstura. Dzień dobry. Czyli jednak warto było tu wpaść, chociaż, kurde, straciłem życie, które przed chwilą sobie wyleczyłem. Ale niestety, no, kolejna mikstura, świetnie. Mikstura za miksturą. Bąbelki, jej! Okej, no mniejsza. No i złoto, pieniążki. O, jeszcze więcej złota. Cudownie, jeszcze więcej złota. Oczywiście złoto mogę podnosić tylko z powierzchni, co mnie wkurza. Ale cóż, to pieniążki, więc pieniążki nie będą się tutaj takie samotne czuły teraz. Teraz w moim mieszku, więc będą miało tu lepiej. No, powiem wam sucharkę, skoro mamy chwilę. Więc yy, był też to... O, cześć wilczki, a więc jednak wy tutaj. To fajnie. Super, cieszę się. Cieszę się. I co wy tak lecicie? O kurde! Dobra, wilczek się utopił? Czy, czy, czy się topi dopiero? Nie wiem, co ten wilczek zrobił, ale chyba się utopił. A nie, dopiero się topi. Fajnie by było go zabić, bo to jednak exp. Exp dobry. Poważny exp. Tak, żeby go trafić... Teraz! A, pięknie, wyliczone, calculated, wszystko. Dobra, pięknie, cudownie. Save'ik. Ajajaj, zaraz wam opowiem tego suchara, cwaniaki, nie bójcie się. Okej. Czemu nie mogę skorzystać z kuszy? Czy ktoś mi wytłumaczy? Dlaczego nie mogę korzystać z kuszy? Kuszo? Why you do this to me? Nie mam bełtów? A, to ma sens, nie kupiłem bełtów. Świetnie. Długi łuk powinien załatwić sprawę. Oczywiście nic nie widzę, to co mi trochę przeszkadza. Okej. Czarny wilk dostaje, więc jest cudownie. W ogóle fajny damage całkiem, nie powiem, że nie. Tylko że te moje strzały jakoś dziwnie się zachowują. Okej, jeszcze tamten czarny wilczek. Na szczęście, jak widzicie, idzie cudownie, dobrze. Zmarnujemy trochę strzał, ale to nic, bo i tak mamy ich całkiem sporo. A po coś one są w końcu w tej grze. Idealnie, zapoluję sobie na czarne wilki.
Genialnie, kurde, exp jak widzicie idzie szaleńczym tempem. No i oczywiście dzięki temu, że pokonałem dwa kolejne wilki, jesteśmy do przodu o kolejne trofea z tych wilków, dzięki czemu mam pieniążki i opowiem tak. E, dzisiaj, e, znaczy się wczoraj robiłem próbnego streama na YouTubie, zapewne paru z was, w ogóle teraz dzisiaj cały dzień, znaczy cały odcinek będę bąbelki puszczał z tego co wychodzi, cudownie, będziemy mieli bąbelkowy odcinek. E, był próbny testowy stream, no niestety okazało się, że YouTube nie za bardzo z tą opcją streamowania działa, znaczy się po prostu mam za słaby internet, a oni trochę serwery zbyt daleko ode mnie, dzięki, przez co jest słabo po prostu. I był stream i po powiedziałem, że jeśli ktoś da jakiegoś całkiem dobrego sucharka na streamie, to że dostanie ode mnie pozdrowienia. No i była taka osoba i jest to Kingutek Play Games, e, więc dla ciebie, cwaniaczku, pozdrowienia. I jego suchar jest, jak nazywa się wymarła rasa konia? Koniec. I się zastanawiam, czy przypadkiem tego końca już kiedyś nie było, ale jeśli był, no to trudno. Za chwilę opowiem wam drugiego. O cholera, a te czarne wilki to się skąd wzięły? Przed chwilą was zabiłem. Całą masę. Cholera jasna. Okej. No to było ciekawe, że w ogóle te wilki tu z powrotem są i to jednak się okazuje, że to nie były te wilki, których szukałem. Niedobrze, bardzo niedobrze. No i znowu tutaj, cholera. Będę pływał cały odcinek, czy, czy, czy to się kiedyś skończy? No ale mniejsza. No, także y, sucharek tutaj był taki y, sobie. I jeszcze mam jednego sucharka. Tutaj akurat Fika mi podsunął pomysł i też nie jesteśmy pewni, czy przypadkiem tego sucharka kiedyś nie było, ale jeśli go nie było, to będzie trulululu, więc... No, cholera, nie skacz. E, zrobię sobie zapis. I to było tak, że przychodzi facet do sklepu i mówi: poproszę dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć bułek. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, pyta sprzedawczyni, to może od razu tysiąc? Nie no pani, kto by tyle zjadł? Ha, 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 ty mówisz, i w ogóle. <laughs> Takie głupie, w ogóle te suchary. Ale najgorsze jest to, że teraz mam coraz częściej tak, że nie wiem, czy przypadkiem już takiego suchara nie powiedziałem na przykład i tak dalej. A czekajcie, mam... Nie, dobra, bestia już się odbagowała, że tak powiem. Znaczy się już nie mam dostępnej mojej bestyjki e, płonącej, więc niestety tutaj nie wykombinuję nic. Jak widzicie, te czarne, cholerne wilcy mnie tu jedzą, a tutaj byli bandyci. Czy oni wszyscy się na mnie rzucą?
Jetzt bist du dran.
It's bist du dran. Okej, tak, na szczęście tak. Okej, więc musimy ich zlurować. Musimy ich wyciągnąć w stronę rzeki. I gdy wyciągniemy ich w stronę rzeki, to powinniśmy sobie z nimi całkiem ładnie poradzić. Okej, mam nadzieję, że mnie gonią dalej. Okej, przeskoczmy sobie tutaj. I co, chłopaki biegną dalej za mną? Tak, biegną dalej za mną. Oczywiście chciałbym ich wyciągnąć bliżej tutaj tego miejsca, żebym mógł ich bić. Tylko że oni oczywiście zostali w tamtym miejscu. Zastanawiam się, jak to działa. Czy z tej odległości? Niestety nie. O, tutaj spadłem na dół. Okej, ci bandyci próbują mi na głowę wejść, co się oczywiście im nie uda. Mógłbym ich spróbować zbić z łuku, ale niestety, kurde, to chyba też się nie uda.
Okej, trafiłem nawet. Nieźle. Tylko problem jest w tym, że... O kurde, też dostałem. Bardzo mi się to nie podoba. Okej, ale spoko, ten bandyta jest całkiem słaby do pokonania. O, dzień dobry, spadłeś jednak na dół się przywitać. Świetnie, zginąłeś sobie. Oczywiście z ciebie wezmę co nieco, bo za, za ciebie jeszcze dostanę doświadczenie darmowe. Okej, świetnie, jeden bandyta leży, jeszcze tylko dwóch. Spoko, widzicie, taka skała jaka przydatna. Okej, tylko problem teraz będzie z tym cwaniakiem, bo on uciekł trochę daleko. A chociaż czekajcie, a teraz jakbym przeszedł sobie tutaj i tutaj, próbował ich z tej strony bić. Czy któregoś machnę? O, bandyto, o nie, niestety nie, to szkoda. Ale spokojnie, to jest całkiem spoko opcja, bicie tych bandytów w ten sposób. To problem właśnie jest w tym, że o, no niestety. A chyba że mam, mam jeszcze pomysł.
Jetzt bist du dran.
O, dzień dobry, jednak się postanowiłeś przenieść bliżej. To mi się podoba. Jakbyś zeskoczył tutaj na dół do mnie, bym był naprawdę szczęśliwy. Okej, zejdziesz tutaj? Niestety chyba nie. Ale spoko. I obrona teraz jest szybsza. Nie no, teraz naprawdę będzie się machał cudownie tą bronią. Okej, tylko że oczywiście trafienie gościa to będzie naprawdę cud. Więc może jednak użyję łuku. Zobaczymy łuk, jakie obrażenia w bandytę. Wow! Naprawdę spo... Uuu, kurde, serio? Tyle aż w bandytę wchodzi? No niesamowite, nie spodziewałem się, że to aż tyle będzie damage'u. O, trochę chyba będę jednak musiał podejść do tego ziomka. Świetnie. Nie no, super sprawa, nie sądziłem, że aż tyle w tego bandytę będzie. Oczywiście tutaj e, miecze zlatują sobie na dół. E, czy jeszcze jakiś miecz tutaj mamy? Jest czarny wilk. I jeszcze czarny wilk, ale to te z góry. O, tu jest mieczyk. O, świetnie, mamy kolejny miecz. E, więc mamy też trochę pieniążków do przodu. Wiadomo, mieczyki, mieczyki. Dobra, świetnie. Udało mi się zabić bandytów. E, jak widzieliście, łuk naprawdę potężnie. Kurde, nie sądziłem, że z łuku aż tak... Trzeba by było zainwestować w bełty, bo z e, kuszy będę jeszcze więcej sadził, więc no kurde, zajebista sprawa.
Nicht so doll.
Okej, więc dzisiaj zacząłem odcinek od polowania, jak sami widzicie, idzie całkiem zacnie. Bandyci pokonani, zobaczymy co mamy w obozie. A w obozie mamy mieszek ze złotem, skórzany mieszek, tu jeszcze coś, skórzane mieszki, aż dwa, świetnie, czyli pieniążki, pieniążki, roślinka lecznicza, zawsze spoko. A, czy coś jeszcze więcej? Chyba już nie. To jeszcze mogę sprawdzić z tyłu na przykład, no niestety już nic. A, no to co, bandyci pokonani, czyli kolejne głowy bandytów do kolekcji. Zjemy sobie może jakiegoś omułka. Smażone mięsko, o, u, omułka, trzydzieści pięć aż jest, więc świetnie. A tutaj co to jest? Surowa ostryga. A, surowa, dobra, to ją trzeba będzie po prostu usmażyć. No to teraz przydałoby się wykończyć wilki, które siedzą tutaj i, i przeszkadzają dosyć mocno. Tylko jak te wilki pokonać? Kurka, rurka, wiecie, no jednak to są czarne wilki i w ogóle. Więc może być różnie. One tam siedzą w sumie, ale znowuż tak, jak sobie będę chciał przejść tędy, to będzie lipa. W ogóle czarnego wilka to ja bym chętnie sobie upolował. Znaczy upolował w tym sensie, że Na przykład użył jakiegoś czaru. Ale tam było więcej niż jeden czarny wilk przecież, tam było ich więcej. A czekajcie, mam pewien jeszcze plan. Może być trochę głupi, ale powinien zadziałać. Ło, jak mnie pogryzą zaraz w dupę, to się skończy zabawa. A nie, one tylko raz próbują. Bo one są teraz tutaj do tej zwierzyny e, jakby przylepione. No przylepione, po prostu mają chętkę na co innego niż na naszego cwaniaka. O, shit! O! I co, będą mnie goniły? Chyba nie. A nie, goni mnie, ale tylko jeden. To niedobrze, mało was. O, chycaj! Kurde, nie w ten sposób miałeś chycać. Cholera, teraz cię dziabnie w dupę, to się skończy zabawa. Świetnie. Dobra, jeden jest wyciągnięty, więc jest cudownie. Z jednym sobie powinienem poradzić. O, szlak. Dobra, jednak chyba będę taktykę z cofaniem stosował dalej. Kurde, ale ja dostaję po dupie mimo wszystko. Wiecie, zbroja super, wszystko super, ale mimo wszystko dostaję się. Okej, ten omułek jest zarąbisty. Zobaczcie, ile to H P przywraca. Ja pierdykam. Dobra, ale i tak jest nieźle. Jest zarąbiście wręcz. E, jednak to machanie bronią i danie w siłkę sporo mi pomoże. E, dobra, ale już wiem, jak wyciągać tych cwaniaków. Wystarczy trafić z łuku jednego lub drugiego i wtedy on się za nami rzuca. Tylko że musimy oczywiście jeszcze trafić i to jest gorzej już troszeczkę. Okej, świetnie. I teraz ten jeden się za nami rzuci. Reszta oczywiście sobie pójdzie do jedzonka, a ten jeden oczywiście będzie chciał ze mną walczyć, dzięki czemu będę miał szansę na zwycięstwo dosyć spore. O nie, no brzytwiak kolejny? Skąd się wziąłeś? Cholerne brzytwiaki. W ogóle ten brzytwiak? On się zrespił mi na czole, przecież przed chwilą gościa nie było. Czy tego brzytwiaka nie było? Co tu się stało? Mam nadzieję, że się przed chwilą zapisałem. Tak, okej, świetnie. No i co ten brzytwiak tu robił? Przecież tu nie ma grama brzytwiaka, nie? Chyba że gdzieś tutaj się schował? No ja pierdykam. No patrzcie, nie ma brzytwiaka. Ani kawałka brzytwiaka. A mimo wszystko wyskoczył przed chwilą na mnie i mnie zabił, nie? No what the hell is this shit? To jest jakieś, jakieś chore gówno tej. No nie podoba mi się to wcale, ale okej. W takim razie po prostu zrobimy inaczej. E, czarny wilczku, chodź tu do mnie. Nie trafiłem. Nie trafiłem. Trafiłem, świetnie. O, biegniemy. Okej, teraz już będzie easy. Teraz zrobimy tak. O, to było nie, nieciekawe. O, dziabnął mnie skubaniec. No, fartło mu się troszeczkę. O, znowu. Kurde. Dobry skok ma ten czarny wilk. Gdzie jest mój... Gdzie jest moje... Kurde, gdzie są moje kryty? Ja się pytam. O, cwaniaku, co ty robisz? Nie, nie rób tak, bo zaraz zginiemy. Dobra, kryty, kryty, halo kryty. O, świetnie, no o to chodziło. Dobra, pięknie. O, jeszcze dostałem, cholera. No, mimo wszystko dalej dostaję wciry. E, to jest miksturka lecznicza. Dobra, niech będzie. Ło, tak mało mi przywróciła? Co to jest? Kurde, słabo. Dobra, dałeś mi tam omułki. Jojo. Nie, czekajcie, może jakaś ryba lepsza? Flądra. Mm, trochę złota mimo wszystko. Nie, rybek chyba jednak nie będę wcinał. Trochę, trochę szkoda po prostu. Trochę cebula mi tu się odzywa. Może jednak zjemy normalne tutaj mięso kopacza chociażby.
Na szczęście grzybki szybko wcina nasz cwaniak. Jestem ciekaw, czy mana, bonusowa mana z grzybów tutaj też działa. I czy jak zjemy dużo ciemnych grzybków, to czy również dostajemy plus pięć do many? Pewnie nie, no ale cóż. Okej, więc mamy, widzicie, taktyka na wilka, gdy jest y, zajęty swoją zdobyczą. Wystarczy strzelać i trafiać. Gdy trafimy, to tylko ten jeden wilk. Oczywiście ten wilk tutaj już dostał. No i oczywiście jeszcze jeden został. On się nami nie interesuje z racji tego, że już ma pożywienie, ale to ostatni już czarny, więc teraz się nami zainteresuje już na pewno.
Da ist nichts zu holen.
Oczywiście dopiero... Ojej, piętnaście F P S ów, co się stało? Halo gro? O, nie podoba mi się to wcale. Dobra, już chyba wróciła do normy.
Nichts zu holen.
Nie, dwadzieścia sześć. O, trzydzieści, świetnie. Nie wiem dlaczego, ale patrząc na tą stronę dostaję małego laga. Oj, nie podoba mi się to. Dobra, co oni tu zabili? Bagiennego szczura.
Da ist nichts zu holen.
Dobra, mięsko zawsze spoko. To pełzacz polny, którego zabił ten brzytwiak cholerny, który nagle się pojawia nigdy nie wiadomo skąd. Mm, no i co? I czy my tutaj coś więcej mamy? Schodzimy sobie w dolinkę jakąś. Trochę się cykam tak iść na jolo, wiecie, zapis, myślę, że to będzie dobra sprawa, bo jeszcze nie byłem w tej części krainy. A widzę, że tutaj są jakieś bagna. A jak wiemy, na bagnach mieszka dużo różnych złych stworzeń. Co to jest do cholery? Nie, aligator. Tak patrzę, wilk? No nie, chyba to wilka nie przypominało. Aligatore. Zobaczymy, czy aligatory jest w stanie mi przeszkodzić w mojej zabawie. On siedzi w wodzie, więc ja mam większe szanse na zabawę. Tylko czy, czy ten aligatore jest do trafienia? Jest do trafienia. Świetnie. On się zachowuje trochę jak jaszczurka. Dziki płyną! Fucking! Dziki! Szybko dziki! O Boże, Chryste Panie, ile tu przypłynęło wszystkiego. Zaraz sobie zginę, zaraz zginę, mocno zginę. Chryste Panie, o, spieprzaj. Aligatory, gryzą mnie po dupie, aligatory. Fucking, a tu już tak pięknie te dziki zabite. Nie, nie mogę tego zmarnować. Nie mogę zmarnować tej okazji. O, wypieprzaj aligatorze. Szybko save'a trzeba robić, szybko save, bo tutaj te dziki tak pięknie mi weszły w wodę, tak pięknie się zginęły same. A, żeby tylko nie popsuć. O, aligatorze, masz w czoło. Ja zaraz cię wyklepię. Wyklepę ci maskę. Jak Robin pod paskę. O, nie no, żartuję. To głupi był, głupi tekst. Jakiś w ogóle nawet się nie zrymowało. Sorry. No, aligator, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. A, masz tutaj z mojej bojowej łopaty. Jeszcze potrzebuję tylko dziesięć punktów nauki, aligatorze. Czy ty to rozumiesz? Jak mało mi brakuje, żeby mieć dużo siłki i nosić super broń, którą dostałem? Jest pięknie i coraz bliżej zwycięstwa. Yeah. Dziki zostały zgładzone, z aligatorów co nieco również wpadło.
Da ist nichts zu holen.
Cudownie, cudownie, cudownie.
Da ist nichts zu holen.
O, nie, nie nurkuj, cwaniaku. Wychodzimy z wody, musimy tutaj się wyleczyć. Okej, myślę, że lepsza miksturka życia będzie dobra. Hmm, sto? No, taka seteczka byłaby świetna, ale czy ona nie będzie potrzebna mi do zadania? Czy ja mam co jeść? Miałem jakieś korzenie lecznicze przecież. Korzenie lecznicze trzydzieści, serio tylko? Wow, mało. Dobra, smażone omułeczki są super świetne. Bardzo dużo życia. E, okonie, nie no, rybki zostawię, tak jak mówiłem, sprzedam sobie. Dobra, jedziemy z mięsem. Pieczonka zawsze spoko.
No i cwaniaki, tak wygląda sytuacja, jak tam, no odcinek myślę, że niedługo będę mógł skończyć. E, bo ostatnio trochę przesadzam z długością odcinków, e, wiecie, dużo robię, znaczy jak są jakieś ciekawe zadania, to po prostu aż ciężko mi się oderwać od niego, nie? To kolejne złoto, jakaś złota, złota tutaj woda pływa. Okej, ale świetnie mi się udało fajnie tu zabić te stworki, znaczy świetnie, fajnie udało ci się zabić, super Robin. Co ja mówię w ogóle, czasami się zastanawiam, jakie ja brednie muszę pleść, dopiero później się, potem się dopiero czaję mniej więcej, co ja mówię w ogóle na odcinkach, nie? Okej, mamy całe stado wilków. Myślę, że sobie dam radę. Nawet mimo wszystko. No świetnie. W ogóle na jakim lagu tego wilka trafiłem, nie? Wilki, wilki. Świetnie. Halo, postaci moja, kochana, czy jakbyś zaczął machać tą łopatką, byłoby prościej zabić te wilki i nie tracić tyle życia. Ale okej. I tak te wilki już nie są groźne, więc wilki już są akurat całkiem spoko. Coś mi jeszcze tutaj właśnie zawyło z lasu. Cholerne wilki. Znaczy wilki bardzo lubię, nie? Ale nie akurat w, akurat nie w Gothicu. Te są przebrzydłe i paskudne. Znaczy się w tym sensie, że po prostu robią mi krzywdę, a tego nie lubimy oczywiście. Okej, e, czy coś jeszcze do jedzenia? Dobra, dawać mi to mięcho. I tak już upolowałem sobie dzisiaj tyle mięsa, że mogę spokojnie cały do końca gry je jeść i mi raczej nie zabraknie. Dobra, om nom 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 nom, jeszcze raz, świetnie, pełne życie. No, więc w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, postanowiłem wybrać się po prostu na polowanie. Tak, wiecie, odmiana miła od robienia questów i męczenia się. Co to kurde bele? O nie! Co to jest? Co to jest? Mój Boże, w życiu nie widziałem takiego stwora. Wielki drzewny szczur. O kurwa mać, ale on jest twardy tej. Znaczy, yy, nie zadałem mu prawie damage'u. O Boże, im, on ma kumpli. Czy on jest mocny? Fucking Jesus, jaki damage! O fuck! What the hell is this shit? Drzewny szczur jest przekoksem. Tak nazwę odcinek. <laughs> Drzewny szczur jest przekoksem. Tak będzie się nazywał odcinek. Ja to już wiem, ja to już czuję. Yeah. Drzewne szczury są zajebiste, tylko są przypiekielnie mocne. Chodź tu szczurze, zaraz ci pokażę, kto zatańczy dziś na róże. Yeah, pięknie. Chodź tu szczurku, teraz ci wyklepę buźkę. Chodź tu szczurku, chodź tu szczurku. Tak się kara szczury, yeah. W sumie dziwne jest to z tą wodą, wiecie? No ale niestety. Ale w ogóle te szczury jakie są tankowate, nie? Patrzcie, bez kryta w ogóle jaki zero, zerowy damage, a one ile biją. Naprawdę mocne stworzonka. No i kolejne trzysta sześćdziesiąt doświadczenia chyba wpadło właśnie do kieszonki, więc świetna sprawa.
Da ist nichts zu holen.
Ile mi tam już brakuje? Mało co zgaduję. I no, jeszcze trochę brakuje. Mimo wszystko chyba myślę, że z zadań dostalibyśmy o wiele więcej. Ale przy okazji, jeśli zwiedzę wyspę, kto wie, może znajdę coś do zadania potrzebne lub coś ciekawego. Znowu słyszę drewnianego szczura, który gdzieś tam się schował w trawie. Skubańcy mają taki kamuflaż, są takie zielone, że nie tylko je rolować i orać. Dobra. Uuu, szybko do wody, bo mnie zje i zabije. Akwamaryn, dzień dobry. Okej, biorę. Śmieszne jest to, że one nie mogą mnie atakować w wodzie. Czekajcie, ale dwa płyną? Tak, dwa płyną, świetnie. Oj, nie, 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 nie. Proszę zostać, proszę zostać na e, lądzie. W ogóle, jakim cudem ja mogę bić? Wow, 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 wow. Te, ten szczur mnie topi.
To mi się nie podoba. Szczur? To... No tak, bo to szczury są. Ja tak już się zastanawiam, czy ja dobrze mówię, że to szczury. Ale ten jakiś słabszy. Chyba, że po prostu... Nie, chyba musiały kryty mi wejść i tyle. Czekajcie, no bo tamte to były też drewniane szczurki. Drz...
Nicht zu holen.
Wielki, a te są zwyczajne. A, no i widzicie, wszystko proste. Dlatego w sumie trochę łatwiej. Znaczy myślę, że w normalnej walce też bym sobie z nimi poradził, ale jednak y, jest nieco szybciej z tą wodą. Zresztą no w rzeczywistości w sumie, no gdyby te szczury rzeczywiście były takie głupie, no to tak, to racja, to jest trochę... Znaczy, wiecie, no to nie jest nawet bóg albo cheatowanie, po prostu te szczury są na tyle głupie, że nie potrafią sobie ze mną poradzić, gdy tak cwaniakuję, yeah. <laughs> Nie, no po prostu słabo. Brzytwiaki! Nie, zębacze, wypierdalaj! Co ty tu robisz? Jeden z drugim. Chować się. O, do wody. Dobra. Nie wiem, o co chodzi i nie wiem, jakim cudem te te cwaniaki, brzytwiaki i inne cholerstwa w ogóle się tu znalazły. Ale jak widzicie jednak... Nie no, z tą wodą to jest jednak... No jednak trochę muszę się przyznać, że taka walka mnie w ogóle nie usytasy. Znaczy się po prostu czuję się jakbym właśnie... Jakbym właśnie troszeczkę cheatował, bo widzicie, no nie zadałem jej obrażeń i tak dalej i to jednak wszystko mimo wszystko jest trochę chamskie. Ale gdzie jest ten zębacz jeszcze jeden? Ten wredny, wielki łobuz. On chyba coś tam je dalej. Tu się coś mruga. Tak? Ty tutaj pływasz gdzieś? Ty, no słyszę, że... O, fuck! W dupsko mnie ugryzł! Uaauu! Oddaj moje dupsko! Brzytwiaku. Nie no, brzytwiak w sumie też był... Pokonałem już brzytwiaka. Nie no, po prostu nie ma sensu bawić się w walkę uczciwą, że tak powiem. Znaczy się, że pojedynek jeden na jeden na trawie i tak dalej, bo po prostu marnowanie czasu na walkę, gdy jednak chcielibyśmy zobaczyć coś ciekawszego niż tylko machanie łopatą na lewo i prawo i moje rage, a gdy mogę, właśnie, raz się nawkurwiałem już na goblinach, to mi starczy, tak?
Nicht zu plündern. Nicht zu holen.
No, więc spokój. Tylko szkoda właśnie, że ta walka przebiega w taki sposób, że niestety, no i że tak troszeczkę, no, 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 że to mało usyta, u, usytasy mnie, tak? Kto tu? Brat Gir, Girirok, okej. Że po prostu ta walka jest taka mało pasjonująca. O, widziałem grzyba. Błękitnik do kieszonki, dzięki. Czy coś jeszcze tutaj jest? Niebieski bez, świetnie. I czy coś jeszcze? Chyba nie. Fioletowa woda, cudownie. Ło, biegam po drzewach. Wow, to ciekawe. Nie, a jednak bieganie po drzewach to nie jest to, co lubię. Okej, okay, spadłem. Smoczy korzeń, dzień dobry. Przegapiłbym smoczy korzeń. Świetnie. Czyli już znalazłem tego cwaniaka, co go straciłem na początku odcinka. Tam jeszcze po drugiej stronie widzę, że jest coś, ale czy mi się uda tam jakoś dostać? No nie wiem. Serio? Tu coś jeszcze siedzi? Kolejne te błotniaki cholerne. Kurde, no ile was tutaj się narobiło? Halo, halo. Proszę przestać się respawnować, nie wiedzieć czemu.
Okej. No po prostu tak, no dalej walczymy. No to jest wielki, nawet nie jeden. Mi się wydaje, że one się respawnują po prostu po zabiciu, więc lepiej by było tam się po prostu udać jak najszybciej, żeby one nie zdążyły nigdzie wyskoczyć.
Da ist nichts zu holen, nicht zu plündern.
Ale w ogóle ile tutaj jest tego, nie? Ile tutaj jest <laughs> w ogóle te wodospady, znaczy te fontanny. Ogólnie jest sporo tego cholerstwa tutaj w tej dżungli, znaczy w tym, tym w ogóle w tym miejscu. Jak widzicie, jest tego dużo. Czekajcie, czy jak wejdę tutaj, będę miał jakiś lepszy widok na sytuację. A przypadkiem tutaj na dole przypadkiem nie było stado bandytów przy tym wodospadzie tam dalej? Coś mi się wydaje, że było gdzieś niedaleko. O, wcale mi się to nie podoba. Tak, siedzą tam na dole bandyci. Więc jednak myślę, że tych, tymi bandytami zajmę się już w kolejnym odcinku, z racji tego, że po prostu już, no nie chcę was dłużej męczyć tutaj, nie? I w ogóle. O, przecież tak, są tam ci bandyci. Jest ich tam naprawdę sporo, więc zabójstwo ich może być ciężkie, więc jeszcze się na koniec odcinka wyleczę. Więc dzisiaj, jak widzicie, udałem się na polowanie. Co nieco się udało zrobić, więc jest fajnie. Udało mi się wyczyścić sporo terenu, udało mi się zaekspić. Myślę, że jak pokonam tych bandytów, to będę miał kolejny poziom, dzięki czemu założę lepszą broń i dzięki czemu będę mógł zrobić arenę do końca, czyli po prostu zrobię co trzeba. No i piwko, wasze zdrowie, gulp, świetnie, sejwik. I myślę, że do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mówi Robinskateboard, mam nadzieję, że wam się podobało i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, papa. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i komentarz pod odcinkiem. Trzymajcie się, na razie, cześć!